Bereshit, Genesis, rozdział czterdziesty czwarty. jeden. I rozkazał przełożonemu domu swojego i rzekł: napełnij biesagi ludzi tych żywnością, o ile potrafią unieść, a włóż pieniądze każdego u otworu biesagi jego. Dwa. A kielich mój, kielich srebrny włożysz u otworu biesagi najmłodszego, jako i pieniądze za zboże jego, i uczynił wedle słów Józefa, które wyrzekł. Trzy. Poranek zaświecił, gdy ludzie owi wyprowadzeni zostali, oni i osły ich. Cztery. Zaledwie wyszli z miasta, jeszcze nie poszli daleko, gdy Józef rzekł do przełożonego nad domem swoim: wstań, pogoń za tymi ludźmi, a gdy dościgniesz ich, powiedz im, czemuście odpłacili złem za dobre. Pięć. Wszakże to ten, z którego pija pan mój, i wróżyć też wróży z niego, źleście to sobie poczęli. Sześć. I doścignął ich i powiedział im te słowa. Siedem. I rzekli do niego: czemu mówi pan nasz słowa podobne? Niegodnem by to było sług twoich uczynić rzecz taką. Osiem. Wszak pieniądze, któreśmy znaleźli u otworu biesag naszych, zwróciliśmy tobie z ziemi Kanaan, i jakże nam kraść z domu pana twojego srebro albo złoto? Dziewięć. U którego ze sług twoich znalezionym będzie, niechaj umrze, a my też będziemy pana naszego niewolnikami. Dziesięć. I rzekł: istotnie podług słów waszych być powinno. Jednak ten, u którego się znajdzie, znajdzie, będzie mi niewolnikiem, wy zaś będziecie niewinni. Jedenaście. I spiesznie złożyli każdy biesagę swą na ziemię i rozwiązali każdy biesagę swoją. Dwanaście. I szukał od najstarszego, zaczął, a najmłodszy skończył i znalazł się kielich w biesadzie Beniamina. Trzynaście. Wtedy rozdarli szaty swoje i objuczywszy każdy osła swojego, wrócili do miasta. Czternaście. I przyszedł Jehuda i bracia jego do domu Józefa, który jeszcze tam był, i padli przed nim na ziemię.
Piętnaście. I rzekł do nich Józef, cóż to za czyn, któreście popełnili? Alboście nie wiedzieli, że obga- odgadywać może człowiek mnie podobny? Szesnaście. I rzekł Jehuda, cóż mam powiedzieć panu naszemu? Cóż mówić i czem się usprawiedliwiać? Elohim wynalazł grzech sług twoich, otośmy niewolnikami pana naszego i my i ten, w którego ręku kielich znaleziony. Siedemnaście. I rzekł, dalekim kiem ode mnie, abym to uczynił. Ten, w którego ręku kielich znaleziony, ten będzie mi niewolnikiem. Wy zaś idźcie do pokoju do ojca waszego. Osiemnaście. I przystąpił doń Jehuda i rzekł, proszę, panie mój, dozwólże słudze twojemu powiedzieć słowo w uszy pana mojego, a niech się nie zapali gniew twój na sługę twojego, gdyżeś ty jako sam faraon. Dziewiętnaście. A pan mój pytał sług swoich, mówiąc, czyż macie ojca albo brata? Dwadzieścia. I odpowiedzieliśmy panu naszemu, mamy ojca starego i chłopie starości młode. Brat zaś jego umarł, a został sam po matce swojej, a ojciec jego pokochał go. Dwadzieścia jeden. Wtedy rzekłeś do sług twoich, sprowadźcie go do mnie, abym zwrócił oko moje na niego. Dwadzieścia dwa. I powiedzieliśmy panu naszemu, nie może ten chłopiec opuścić ojca swojego, bo gdyby opuścił swo- ojca swojego, on by umarł. Dwadzieścia trzy. Ty rzekłeś do sług twoich, jeżeli nie znidziecie, nie znijdzie brat wasz, najmłodszy z wami, to nie oglądać wam więcej oblicza mojego. Dwadzieścia cztery. I stało się, gdyśmy przyszli do sługi twego, do ojca mojego, powiedzieliśmy mu słowa Pana naszego. Dwadzieścia pięć. I rzekł ojciec nasz, wróćcie znowu i zakupcie nam cokolwiek żywności. Dwadzieścia sześć. I odpowiedzieliśmy, nie możemy znieść, jeżeli będzie brat nasz najmłodszy z nami, to znijdziemy, gdyż nie możemy oglądać oblicza męża owego, jeżeli brat nasz najmłodszy nie będzie z nami.
dwadzieścia siedem. I rzekł sługa twój, ojciec mój, do nas: wam wiadomo, iż dwóch urodziła mi żona moja. dwadzieścia osiem. I poszedł jeden ode mnie i rzekłem, zapewno rozszarpanym został, bo nie widziałem go dotychczas. dwadzieścia dziewięć. A jeżeli zabierzecie tego i sprzed oblicza mojego, a spotka go nieszczęście, strącicie wtedy siwiznę moję w niedoli do grobu. trzydzieści. A teraz, jeżelibym przyszedł do sługi tego twego, ojca mojego, a nie byłoby z nami chłopięcia, dusza zaś jego przywiązana do duszy jego. trzydzieści jeden. Wtedy, zobaczywszy, że chłopięcia nie ma, umrze, a stracą słudzy twoi siwiznę sługi twego ojca naszego w żałości do grobu. trzydzieści dwa. Sługa zaś twój poręczył za chłopca u ojca mojego, mówiąc: jeżeli go nie odprowadzę do siebie, niechaj grzesznym będę przed ojcem moim po wszystkie dni. trzydzieści trzy. A teraz niech też zostanie sługa twój miasto chłopca niewolnikiem pana mojego, a chłopiec niechaj pójdzie z braćmi swoimi. trzydzieści cztery. Bo jakże pójdę do ojca mojego, gdy chłopca tego ze mną nie będzie? Niechaj nie zobaczę niedoli, która spotka ojca mojego.